Wierzysz w Jezusa Chrystusa? Jeśli tak, przygotuj swoje serce, bo to, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie odmienić twoje życie. A jeśli nie wierzysz, nie odchodź. Zostań do końca. Ta wiadomość dotarła do ciebie z ważnego powodu. Prawda jest prosta. Życie mija szybko, ale wieczność nigdy się nie kończy. Istnieje miejsce bólu, pustki i całkowitego oddzielenia od Boga. Biblia nazywa je piekłem. To nie metafora, to nie mit, to rzeczywistość. Ale jest też wiadomość, która zmienia wszystko. Jezus Chrystus przyszedł, aby dać ci wybór. Wziął na siebie krzyż, zapłacił cenę za nasze grzechy, pokonał śmierć i otworzył drzwi zbawienia. Zrobił to po to, abyś nie musiał zmierzać ku wiecznemu cierpieniu. To, co wybierasz dzisiaj, odbije się echem na całą wieczność. Jezus nie jest jedną z wielu dróg. On jest jedyną. Powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Przyjęcie Go to wybór życia wiecznego, pokoju, którego nikt ci nie odbierze, i miłości, która uzdrawia to, co świat w tobie zranił. To jest ten moment. Nie jutro, nie później. Teraz. Jeśli to słowo poruszyło twoje serce, polub ten film, udostępnij go komuś, kto również potrzebuje dotyku Boga i zasubskrybuj, aby otrzymywać kolejne słowa, które mogą ratować życie. Napisz amen w komentarzu jako akt wiary, jako deklarację: wybieram Chrystusa, wybieram życie, wybieram zbawienie. Nie pozwól, aby ta chwila minęła. Jezus woła cię właśnie teraz. On cię kocha, On chce cię ocalić, On chce dać ci życie wieczne.